Witam w nowym projekcie na moim kanale z gry Tomb Raider w edycji zremasterowanej. Oczywiście tutaj widać troszkę podkręcenie już grafiki w menu. Nie wiem, czy ta muzyka nie jest za głośna. Ale tak, ta gra została wydana w 1996 roku. <laughs> Więc to jest jedna z najstarszych gier, w które przeszedłem. To jest gra przygodowa, zręcznościowa. Dużo tu jest łamigłówek, zagadek do rozwiązywania. No ale to wszystko zobaczymy w trakcie. Zaczniemy sobie od poziomu treningowego, żeby pokazać, jak to dokładnie wygląda. Od domu Lary. On jest bardzo króciutki, więc od razu po nim będzie poziom pierwszy, już z głównej fabuły. Dobra, zaczynamy. Dom Lary. Tak, dom albo raczej rezydencja.
Welcome to my home. I'll take you on a guided tour.
No właśnie, Lara chce nas oprowadzić po swoim domu. Tak ona wygląda. Można też zawsze włączyć podgląd, jak to kiedyś wyglądało w starej wersji. I na chwilę pokażę. <laughs> Tak wyglądała kiedyś Lara w 96. A teraz odświeżona wersja wygląda tak. <laughs> Więc lepiej. No, ale poza tym, poza kwestią graficzną, to chyba się nie zmieniło nic za dużo, więc gra się tak samo. No i dobrze, ja chętnie zobaczę wszystkie różnice, ponieważ w tę wersję jeszcze nie grałem. O. <laughs> Tak kiedyś wyglądał ten kominek, a teraz wygląda tak. No to nie była ziemia. No, ale tutaj nie jesteśmy po to, by się rozglądać po tym domku, tylko żeby uczyć się.
Okay, let's do some tumbling. Press the jump button.
Lara chce nas nauczyć skakania. Można skakać do góry, na boki, do przodu, do tyłu. Można też robić przewrót w trakcie skoku. To jest bardzo fajne.
O, skacząc do tyłu również. Na boki to chyba nie działa. Ale to jest fajne względem podstawowej wersji, bo akurat jak tak było kiedyś, to się nie dało robić przewrotu w powietrzu w pierwszej części, to chyba dopiero do drugiej było. O, tak Lara kiedyś nie umiała. No, a teraz umie już od początku. No i super. Tak, Lara jest bardzo bogata, ma bardzo duży dom i ma dużo fajnych rzeczy. Jakąś harfę, fortepian.
Ah, the main hall. Sorry about the crates. I'm having some things put into storage and the delivery people haven't been yet.
Tak, w pierwszej części domek Lary jest bardzo ograniczony i to jest wytłumaczone tym, że Lara dopiero się tu może, nie wiem, wprowadziła albo jakiś remont ma, więc ma zawalone pudełkami wszystko. Chwila, a jak się robiło? Znaczy, nie, no to musi się dać. Chwila. O! Skok na główkę się jeszcze da zrobić. O, to najlepiej do wody. Tak, bo jak zbyt wysoki skok zrobimy na główkę, to Lara się zabije. <laughs> No, ale niski to po prostu zrobi fikołka. Dobra, no i musimy się przedostać na salę treningową za tymi pudełkami. Trochę się to pouczymy.
This used to be the ballroom, but I've converted it into my own personal gym. What do you think? Well, let's do some exercises.
Jak mi się podoba? No zupełnie mi się nie podoba. <laughs>
I don't actually run everywhere. When I want to be careful, I walk. Hold down the walk button and walk to the white line. With the walk button down, I won't fall off even if you try to make me. Go on, try it.
No, troszkę się tutaj pośpieszyła Lara przeze mnie. Ale tak, jak robimy no, chodząco, to nie da rady spaść. <laughs> To się będzie przydawać. Potem jak puściłem, to już można było spaść. I co? Nic nie powiesz, co to trzeba zrobić? To trzeba skoczyć. Ale nie tak. Nie tak. Miałaś się do przodu wyskoczyć. O, i można się chwycić krawędzi i tyle. Tu można zrobić skok z rozbiegu.
If I do a running jump, I can make a jump like that, no problem.
Tak, tutaj chyba też mówi, żeby skok z rozbiegu zrobić.
Dobra.
Right, this is a really big one. So do a running jump exactly as before, except while I'm in the air, press and hold the action button to make me grab the ledge.
No, takie coś już pokazywałem przed chwilą.
Nice.
Dziękuję. Tutaj mamy jeszcze piątkę do przesuwania się po krawędzi, bo Lara jeszcze w pierwszej części nie potrafi kucać i nawet w drugiej nie potrafi. Dopiero w trzeciej potrafi. I w trzeciej części już by weszła w taką szczelinę, ale na razie nie potrafi. <laughs> No i co? I tutaj chyba koniec tego treningu jest całego. <laughs> Jeszcze tylko pójdziemy do tamtego pomieszczenia i już będzie po całej zabawie w domku.
Let's go for a swim.
Tak, idziemy popływać. I tutaj można zrobić ten skok do główki. A, udało się. O, i Lara też potrafi się w wodzie obracać. Fajnie, że potrafi, bo kiedyś nie potrafiła. I ten ruch chyba od dwójki dostała. A teraz może się obracać już teraz. No i dobrze. No i jak wyjdziemy z basenu, to już będzie koniec. No, wychodź. A, to nie chyba nie ten guzik. Dobra.
Right, now I'd better take off these wet clothes.
No to se zdejmuj. Dobra. O! Dostałem osiągnięcie. <laughs> Ciekawe czemu. Teraz dopiero. Tak. No i zaczynamy grę. Nie wczytaj, tylko nową. O. Los Alamos, Nowy Meksyk. Już coś wybuchło. Jakieś UFO wypadło z nieba. A w sumie z ziemi. <laughs> Hotel w Kalkucie, dzień obecny.
What's a man got to do to get that kind of attention from you?
It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine.
Well, great. Though truth is, it ain't me that wants you.
No?
No, Miss Jacqueline Natla does, from Natla Technologies. You know, creator of all things bright and beautiful. <laughs>
Seal it, Larson.
Ma'am.
Feast your eyes on this, Lara. How does that make your wallet rumble?
I'm sorry. I only play for sport.
Then you'll like a big park. Peru, vast mountain ranges to cover, sheer walls of ice, rocky crags, savage winds, and there's this little trinket. An age-old artifact of mystical power is buried in the unfound tomb of Qualopec. That's my interest. You could leave tomorrow. Are you busy tomorrow?
Lara oczywiście nie mogła się oprzeć i poszła do Peru, ubrana w jakiś wielki szalik. No i na początku już straciliśmy przewodnika. Jesteśmy sami zupełnie w jaskini. I właśnie tak się nazywa ten poziom, jaskinie. Tak, co tu można zobaczyć w ogóle? O, w kompasie można zobaczyć nasze statystyki. Poziom nazywa się jaskinie. Mamy tutaj 3 sekrety do znalezienia, 3 przedmioty, 7 przedmiotów. Ile pokonaliśmy przeciwników, amunicję zużytą, użyte apteczki i pokonaną odległość. Mamy do dyspozycji pistolety, które wyjmujemy trójkątem. Dobra. I tak strzelamy, ok. No i musimy po prostu znaleźć wyjście z tego poziomu.
Jest tu bardzo śnieżnie. Na razie, bo w sumie jesteśmy gdzieś w Peru. Później będzie raczej inaczej. <laughs> O, pierwsze pułapki. O nie, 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 już dostałem strzałką. No tak, świetnie oberwać najsłabszą pułapką. A, już widok nam się w tę stronę sam przestawił, że tam trzeba iść. Ale tutaj mamy pierwszy sekret jeszcze do zdobycia. Niestety żadnej latarki nie mamy. Dopiero chyba od drugiej części można sobie jakoś oświetlać. No, no co ty. Wskakuj tu. No i mamy pierwszą apteczkę. Tak, apteczka chyba gdzieś połowę życia odnawia. Także warto je mieć. Nie chciałem, żebyś tak zrobiła, ale już trudno. Teraz idziemy do góry. I tu chyba będą wrogowie. W postaci nietoperzy. Dobra, i teraz gdzieś chyba może być drugi sekret od razu. W zakamarkach zawsze mogą być jakieś jeszcze poukrywane przedmioty, więc warto się rozglądać. O, czy to nie tu jest sekret? Tak, to tu będzie sekret. Trzeba się wspiąć. O, jeszcze jeden nietoperz się obudził. Dobra, mamy drugą apteczkę. Trzeci sekret będzie nieco dalej. Dobra. Też za bardzo jakoś nie trzeba się rozglądać za tymi przedmiotami, bo zawsze grę kończyłem z dużo większą liczbą amunicji niż potrzebowałem. Co tutaj tak ciemno? No, wyjątkowo ciemno.
Tutaj możemy też spotkać oprócz nietoperzy wilki. Nie tylko na filmiku początkowym były, ale też możemy gdzieś tutaj się na nie natknąć. O, a tutaj mamy pierwszą dźwignię. Będziemy dużo dźwigni znajdować. No, jest nietoperz. Znowu. I co to tyle? Tutaj wyjdziemy sobie na górę. O, tutaj jest bramka, ale zamknięta. Musimy się znaleźć na drugiej stronie, ale inaczej. Tam przejdziemy. Tutaj nic. Kręte korytarze. O, i mamy pomieszczenie z mostami. I tutaj są wilki. Nawet widać tego wilka, ale jesteśmy jeszcze trochę daleko, więc jeszcze Lara go nie widzi. O, nie widziała go jednak, widziała przez chwilę tego wilka. O, i w miarę możliwości zawsze warto walczyć z przeciwnikami z podwyższenia, jeśli tylko jest taka opcja. O, tam jest jeszcze jeden wilk. Nie chcesz go zobaczyć? Dobra. No to podejdźmy na razie trochę dalej. Tam na dół nie schodzimy na razie i tak się tam jeszcze znajdziemy za chwilę. No. Dobra, już nas nie zjedzą. Chyba tylko dwa były w tym miejscu. O, tak. Pierwszy raz też gram na konsoli, więc może być problem ze sterowaniem. Ale postaram się jakoś to zrobić w miarę sprawnie. No tak, bez uderzania w kolumny się nie obejdzie raczej. Ale to nawet na klawiaturze mi się często zdarzało. <laughs> O, tutaj, tu będzie ciekawie.
No, jak na ten jeden z najmniej ciekawych poziomów, bo to są tylko jaskinie. Jakieś tylko fragmenty ruin tu są. O, tu mamy niedźwiadka. Misia tak zwanego, który oczywiście jest groźniejszy. O, i potrafi chodzić czasem nawet na dwóch łapach. Gdzie ty jesteś? O, tam się pojawił nagle. O. Też najlepiej go z góry załatwić, bo może nas udziabać. No i gdzieś tam wbiegł. No chodź, chodź. No niedobrze. Każesz mi tam zejść teraz na dół, żeby do ciebie się dostać. O. No i tego nie chciałem. Dobra, ale zdążył polegnąć. Niedobry niedźwiadek. Oj, jeszcze nietoperz. O, jeszcze jeden. Mogliście się naraz obudzić, a nie tak pojedynczo. No i tutaj można zobaczyć, że istnieje też coś takiego w tej grze jak płyty naciskowe, które nam otwierają drzwi, chyba wszystkie na czas. A może nie wszystkie na czas, ale ta akurat była na czas. No i przechodzimy sobie tędy, tutaj gdzie były te wilki. Tutaj nie ma co przeglądać się po tym dnie. Nie ma tu raczej nic do zebrania. Ale to jest dobre. Tutaj jest jakaś mumia. Jak nie było jeszcze wersji zremasterowanej, to te mumie były przekomiczne. Pokażę to. O, to były mumie takie 2D, które się obracały razem z ekranem. O właśnie. A teraz już są w pełni trójwymiarowe. Ciekawie wyglądają. Czy ty nie wejdziesz tutaj gdzieś jakoś po prostu? Myślę, że dasz radę. O, super, dała radę.
No to idziemy dalej. Tak, do misia poszliśmy tylko po jedną apteczkę. Tak, mówiłem, że przedmiotów jest za dużo tutaj, więc można było zawsze sobie odpuścić, ale wolę pokazać jak najwięcej, skoro pamiętam takie rzeczy. To tym bardziej. O, i tutaj też mamy apteczkę, tym razem za darmo, bez żadnej walki. Po tej stronie nic nie ma. No to idziemy po schodkach. O, o. Co to za muzyka niebezpieczna? O! Łowczyni drapieżników. No dobra, to było... Muzyka zawsze wystraszy, a to nie było takie trudne. Zaraz się uspokoi raczej. A tu jeszcze widziałem jedną apteczkę. Sobie ją też zabierzemy. I teraz tak. Tutaj sobie pójdziemy najpierw. Tu jest trzeci sekret. Tylko muzyka mogłaby się już uspokoić. Dobra. W gąszczu ukryty sekret. O, jest pierwsza duża apteczka. Miałeś podnieść, a nie skoczyć. No i tutaj też jakieś ozdoby ciekawe. Tak, jesteśmy w ogóle w poszukiwaniu grobowca Qualopeka. Tak, bo zapomniałem powiedzieć, co tam w filmiku się działo. Spotkaliśmy Natlę, która zaoferowała, żebyśmy przynieśli jej to coś tam, co jest w tym grobowcu ukrytym. No i jesteśmy. A tutaj, chwilę, jak tu się szybko grę zapisywało. Dobra, tak się szybko grę zapisywało. Tutaj mamy pierwszą czasówkę. Ta dźwignia otworzy nam tamte drzwi, ale na czas. Czasu oczywiście będzie bardzo dużo, bo to jest pierwszy poziom.
No ale jednak czasówka to czasówka. <laughs> Trzeba zdążyć. O, proszę bardzo, jak łatwo. Można było tu zdążyć. Zaraz usłyszymy, że te drzwi się zamykają. O, już było słychać. Tak, są zamknięte. I znowu jakaś muzyka. O, tym razem widzę strzałki tutaj są. Ale unikamy ich jak najszybciej. O, dobra. Tak, coś kojarzyłem, że tu będzie wilk. Dobra. Przedmiotów żadnych nie ma. No i kolejna rzecz, na którą musimy zwracać uwagę. Tutaj jest rozpadająca się podłoga, taka popękana. Czasami pod takimi podłogami są na przykład kolce, więc warto nie wpadać w to, ale tutaj akurat było przejście dalej. I w tym momencie jesteśmy tutaj za tą bramką. Byliśmy po drugiej stronie wcześniej. I za tą bramą wielką chyba jest koniec tego poziomu. Tylko musimy to otworzyć najpierw. Dobra. Większość poziomów nie jest jakaś bardzo długa. Bardziej zależy od tego, czy się to już przeszło, czy nie. <laughs> Już parę razy przeszedłem tę grę, więc pamiętam, co tu trzeba zrobić. Tak, muzyka włączyła się trochę za wcześnie według mnie. No i była tutaj taka ładna, duża, leżąca na widoku apteczka. Można się spodziewać, że to jakiegoś rodzaju pułapka. Ale tylko jeden wilk? Myślałem, że więcej ich będzie. No dobra. No i to nam otworzy bramę. Chyba nie na czas tym razem. Dobra, weźmiemy się tak, opuścimy, żeby było bezpiecznie. No i do nowego poziomu. Podniesione przedmioty wszystkie, sekrety znalezione wszystkie, czas 15 minut, no i tyle. Bardzo łatwe.